Cześć wam wszystkim, tu znowu ja. Dzisiaj chciałbym trochę rozjaśnić nieco sytuację dotyczącą jeszcze wczorajszego filmiku. Mianowicie wiele osób ma mi za złe, z tego co widziałem, to, że tak ich, jakby to powiedzieć, takich kurwa, nie wiem, rozpaliłem na tą serię tej gry. I oni tam się napalili, dali mi suba. Wrzuciłem rzeczywiście 3 zjebane filmiki, jak ktoś to tam napisał. To fakt, bo uwierzcie mi, zjebane są z dwóch powodów. Pierwszy, ogólnie nie mam za dużo wprawy w jakimś montowaniu czy czymś. Po drugie, no sorry, ale ja mam 8-letniego laptopa i on mi służy praktycznie tylko do tego, żeby sobie pociupać w 4Story albo sprawdzić pocztę. Nigdy wcześniej nie nagrywałem, a na to co teraz miałem, to mi starczyło. No a nagrywałem w sumie dla siebie i jeżeli komuś się to spodobało, no to fajnie i się cieszę bardzo, bo nawet widzę, że zero łapek w dół pod żadnym filmikiem z 4Story i naprawdę nie wiecie, jak się bardzo cieszę. Ale no sytuacja polega na czymś takim, że uwierzcie, kiedy zaczynałem nagrywać z tej gry, ja nigdy, jakby mi ktoś powiedział, że ja skończę z tą grą za rok, za dwa, ja bym go wyśmiał. Bo przepraszam bardzo, ale ja w tą grę napierdalałem równo przez 4 lata, może z przerwami tygodniowymi, może max, tak kończyłem na tydzień grę i z powrotem wracałem. Taka to była przerwa i na tym polegała, że po tygodniu wracałem z powrotem. I zrozumcie to, 4 lata w jedną i tą samą grę napierdalałem równo. Tyle ile tam czasu straciłem, to nawet inni weterani, co tam grają, nie stracili tyle co ja. Bo muszę przyznać, że ja rzeczywiście lubiłem sobie przysiedzieć przy kompie ostro. I no nie boję się tego powiedzieć, że byłem takim no life'em. I skończyłem po prostu, to było tak nagle, wbiłem na grę, mówię, kurwa, nie chce mi się dzisiaj grać. W ogóle jakoś tak ochotę straciłem. Napierdalałem równo 4 dni na P92 po 8 godzin, żeby zrobić 25 G jebane na poty 200%. Chciałem zarobić, żeby po prostu potem na event na Kowala mieć ulepszacze i rzeczywiście tak na pełnej piździe tam władować itemy na tym evencie. Ale po prostu mi się to znudziło. Takie 4 dni równe napierdalać na P92, no to sorry wielkie, ale potem mnie tak jeszcze łeb napierdalał.
No ale to moja wola, nie? Więc nie powinniście się tym przejmować, tylko po prostu tłumaczę, na jakiej to było zasadzie. Po prostu mi tak wzięło, siedziałem sobie na laptopie, kurwa, nie ma co robić, a nie chce mi się iść na P92. Mówię, chuj, przepalę sobie itemy, jak nie wyjdą, to chuj, i tak kończę grę, bo już... No trzeba kiedyś z tym skończyć, tak, co będę kurwa 30 lat miał i w to będę grał. Przecież mówię wam, że skończyłem z tą grą, ale po prostu ja bym sobie najchętniej teraz też wszedł w tą grę pograć, bo ona mi się nie znudziła. Ale po prostu ja musiałem to przerwać, to uzależnienie, bo ja kurwa realnego życia praktycznie nie miałem przez tę grę. Ona mnie tak wciągnęła, że to jest jakaś masakra, kurwa. No i tyle, co chciałbym wytłumaczyć. Wziął mnie, mówię, chuj, przepalam itemy i kończę grę i tyle. Po prostu mnie tak wzięło nagle. Ja nie wiedziałem, że ja skończę. No jakoś mi coś jebło do łba. I mówię, chuj, przepalam wszystkie itemy, tak? No sorry wielkie, jeżeli ktoś się zawiódł. Ja sam byłem napalony na tą serię, że będę nagrywał, wrzucał tam materiały codziennie nawet. Codziennie wtedy no nie mogłem, ostatnie tygodnie, ponieważ no handlowałem wtedy EQ jeszcze i były lekkie problemy, dlatego wrzucałem raz na tydzień. No i co ja więcej mogę powiedzieć, no wybaczcie mi wielkie, ale kurwa, ja naprawdę nie wiedziałem, że ja skończę. Jak zaczynałem nagrywać, no mówię wam, że no jakby mi ktoś powiedział, bym go wyśmiał. Jebnąłbym mu w łeb i bym powiedział, chłopie, otrząśnij się, ja z tą grą nie skończę za 5 lat. No ale no zdarza się, no natura ludzka, co zrobisz, tak? Teraz, tak jak mówiłem, zaczynam grać sobie w grę, w którą grałem już wcześniej, kilka lat temu, Battle of the Immortals. Zaraz włączę Frapsa i tam spróbuję nagrać jakiś gameplay, jeżeli będzie trochę lepsza wydajność niż była z 4Story, to pojawią się jakieś gameplay, żebyście obczaili grę z perspektywy mojej postaci 105 level, jak się tam gra czy coś. To chętnie wam pokażę. Istnieje też opcja, że kiedyś tam może wrócę, bo uwierzcie, że naprawdę nie jest mi łatwo, kurwa. Ja grałem w tą grę 4 lata i teraz jak tak naprawdę siedzę na kompie, to nawet mi się nie chce grać w CS ani w The Battle of the Immortals. Gram, bo gram, bo nie mam w co. A jak mam wolny czas, to sobie lubię pograć, tak? Jak po prostu wiem, że sobie nie mogę wrócić do chaty i włączyć 4Story, no to żyję z tą podświadomością, że może jeszcze kiedyś tam wrócę, tak? Jeżeli tam wrócę, to zacznę od totalnego zera i będę sobie tam grał dla siebie. Teraz wszedł patch 4.2 i tam są pokojowe TD, to sobie jakoś przyjemnie bym mógł expić. Chociaż słyszałem, że respawn mobów jest bardzo słaby.
I wolny w cholerę, ale nie wiem, uwierzcie mi, że mi też nie jest łatwo, no sorry, rozstajesz się z grą, w którą grałeś 4 lata tak nagle i no po prostu ciężko. Trochę takie dzisiaj to moje gadanie było takie kurwa, ciągle się plątałem, ale chciałem tak ogólnie tak na szybko wytłumaczyć, o co mniej więcej mi chodziło, jak to się stało i żebyście nie mieli mi za złe, bo kurwa, bo skończyłem z grą i nie będzie filmików. Ja będę wchodził czasami na YouTube'a sobie jakieś kurwa będę audio vlogi wrzucał i będę tam pierdolił o czymś, możecie mi podsunąć o czym. Mogę też o 4Story trochę pierdolić, nie wiem, co byście tam chcieli, mógłbym wam coś opowiedzieć. No i nic, to na tyle, tak? Tyle co chciałem powiedzieć do tych hejterów, co już mi sypali, nawet na PW było dwóch takich, że dali mi suba, już kurwa kończę po trzech zjebanych filmikach. To się nie tyczy jednego tam gościa, który mi napisał to w komentarzu, ale było kilku jeszcze takich delikwentów, którzy mi na PW takie coś napisali. Ale nie czułem się wtedy fajnie, bo jak wrzucałem filmiki, to było ok, jestem pro, tak? A jak nagle tak jakby, to jest tak jakby przejść na złą stronę i już o ty chuju, ty chuju, jesteś cwel, tak? No jak już się, jakby to powiedzieć. Ktoś kurwa ma znajomych, załóżmy, gdzieś tam, kurwa, retry.